Dzień dobry w sobotę. Dzisiaj mamy uroczystość Wszystkich Świętych, czyli taki bardzo radosny dzień. Jak pójdziecie na liturgię do kościoła, to zobaczycie, że, yy, no, że liturgia jest w kolorze białym, że jest uroczysta, że jest radosna po prostu. I myślę, że warto jakby też tego nie zgubić, chociaż w tradycji mamy dzisiaj groby, mamy też taką zadumę, jakieś wspominki i tak dalej. To są bardzo ważne rzeczy, ale warto jakby właśnie to, co jest takie tradycyjne, co jest wspominkowe, jakby zakotwiczyć w tym, że my tak naprawdę dzisiaj myślimy o czymś niesamowicie pięknym, bo myślimy po prostu o niebie, o tym, żeby być w niebie z Jezusem. Dlatego czytamy dzisiaj Ewangelię, którą bardzo dobrze znamy. Czytamy błogosławieństwa w wersji Mateusza. Czytamy taki tekst, który od dwóch tysięcy lat, można by powiedzieć, w niezmierzonej, w niezmienionej wersji, niektórzy potrafią go nawet na pamięć powiedzieć, a więc tekst, który doskonale znamy, może nam wpadać i wypadać drugim uchem. Myślę, że Jezus, źle, tak sobie myślę, że wielu z nas właśnie dzięki, przez to może bardziej, że taki jest znany ten tekst, tak sobie myśleć może, że Jezus sobie to gdzieś tam na kartce przygotował, czy tam na jakimś pergaminie, czy na jakiejś tabliczce, no i to po prostu odczytał, bo to jest taki ważny tekst, bardzo jednolity i wydaje się, że właśnie tak to wszystko powstało. Tymczasem, jak się wczytamy w tę dzisiejszą Ewangelię i już nie tyle w sam tekst błogosławieństw, bo one same w sobie są treściwe, ale w ten wstęp, no to zobaczymy, że Mateusz zanotował, że Jezus widząc, że jest bardzo dużo ludzi, czyli jest tłum, Jezus wtedy wchodzi na górę. Dopiero potem zaczyna nauczać. I myślę, że to jest nie tylko jakieś takie zauważenie kronikarskie, co się wydarzyło, ale bardzo ważny szczegół. Mianowicie zobaczcie, że Jezus zauważył ludzi. Widział, do kogo mówi, kto tam siedzi, kto tam się zgromadził, kto tam jest w tym tłumie. Może patrzył wielu osobom w oczy, może właśnie nawiązywał kontakt wzrokowy z jakimiś osobami, może idąc do tego miejsca, gdzie miał uczyć, nauczać, rozmawiał z niektórymi ludźmi, a więc stworzył jakieś relacje. To jest bardzo ważny wstęp, bo dopiero później Jezus otwiera usta, żeby uczyć. Najpierw były oczy, a na pewno też były właśnie uszy, o których wspomniałem. A więc musiał słyszeć też strzępy rozmów, które ci ludzie między sobą prowadzili. No, jak się idzie wśród tłumu jakiegoś, jakichś ludzi, no to, to czy się chce, czy nie, to się słyszy, to się widzi. Czyli zobaczcie, że zanim otworzył usta, to Jezus patrzył, to Jezus słuchał. Musiał też dostrzec ciszę, no bo trochę tak jest, że jak się jest gościem, no to jak się wchodzi gdzieś, no to ludzie sobie gadają, ale jak się człowiek przesuwa, przechodzi obok tych ludzi, to oni milkną, a więc pojawia się cisza. Też pojawiła się cisza, która zapewne była przed samym wystąpieniem, kiedy już wszyscy zapewne umilknęli. Co to jest to coś, co, o czym ja teraz dużo mówię? To jest zauważenie człowieka. Zauważenie bardzo konkretnego człowieka. Oczywiście ja nie wiem, czy Jezus tak miał, ale wydaje mi się, że skoro każdy, kto chce być słuchany, każdy, kto chce w jakiś sposób być no właśnie słuchany z uwagą, no to, to musi to zrobić. To znaczy musi widzieć, musi słyszeć, do kogo mówi. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że to sprawia, że człowiek nawet jeśli sobie coś przygotuje wcześniej, czy to będzie, nie wiem, kazanie, jakaś konferencja, czy na przykład lekcja w szkole, to jeśli ja mam kontakt z tymi ludźmi, z którymi, do których mam mówić, to zawsze wtedy jest szansa na to, że zmodyfikuję to, co chciałem powiedzieć, to, co sobie przygotowałem, bo próbuję się dostosować do osoby, której, do której mówię, która mnie słucha. Uważność, chociaż Ewangelia o tym wprost nie mówi, no bo jakby ona o czymś innym dzisiaj nam, na coś innego nam zwraca uwagę, jednak cały ten proces musiał się w Jezusie dokonać uważności. Tak uważam, że to tak musiało być. Musiał to zrobić, dlatego że też to widać w wielu innych miejscach Ewangelii, że Jezus jest uważny na człowieka. Zresztą zauważcie potem, sam tekst błogosławieństw mówi właśnie o dostrzeganiu ludzi, którzy mają się źle w życiu, którym z jakiegoś powodu się nie powodzi, którzy są z jakiegoś powodu w potrzebie. A więc z samej też treści wynika to, że Jezus miał uważność na tych ludzi. Trochę o samych błogosławieństwach. Wiemy, że słowo błogosławieni można przetłumaczyć i należałoby przetłumaczyć jako słowo szczęśliwi. Chciałbym tutaj nawiązać do takiego mojego doświadczenia, które jakby pierwszy raz, którego pierwszy raz doświadczyłem w Opolu jako proboszcz, no bo wcześniej jakby nie miałem takiej okazji.
Kojarzycie taki obrazek, kiedy dzieci w dniu, w którym mają po raz pierwszy uczestniczyć w Eucharystii, mają przystąpić do komunii, to zanim wejdą do kościoła, to stoją sobie w rzędach przed kościołem i tam jest tak zwane błogosławieństwo rodziców. I wiele razy i w Opolu, i później tutaj we Wrocławiu, i przy Barankach też to miałem, rodzice pytali, no dobra, ale co my mamy tym dzieciom powiedzieć? Jakiej mamy użyć formuły? W jaki sposób mamy ich pobłogosławić? Jakich słów użyć? I ja wtedy zawsze im mówię taką prostą rzecz, to znaczy, po pierwsze to są państwa dzieci, czyli wy je doskonale znacie. Wiecie, w czym te dzieci są mocne, gdzie są ich słabsze strony. A więc podejdźcie do swojego dziecka, nachylcie się nad tym swoim dzieciątkiem i powiedzcie mu coś od serca. Bo, no bo słowo też błogosławić, to znaczy błogosławić, błogomówić. Powiedzcie im coś dobrego, coś takiego, co będzie dla nich ważne w takim momencie, w którym też bardzo emocjonalnie przeżywają, tak? Jakby to jest oczywiste, że dzieje się coś ważnego w ich życiu. I wykonajcie jakikolwiek gest, to może być krzyż, przytulcie to swoje dzieciątko, powiedzcie mu jakąś ważną informację, jakieś ważne słowo. Chodzi o to, żeby właśnie to był moment, w którym ten, który jest błogosławiony, wiedział, że nad nim jest wypowiadane dobre słowo. I ten obrazek bardzo mi towarzyszy w tym czytaniu tych dzisiejszych błogosławieństw, bo Jezus dzisiaj wypowiada nad ludźmi błogosławieństwo, błogosławieństwa. Ale zauważcie, że On nie błogosławi ludzi w takim kontekście, no właśnie jak te dzieci w pierwszej komunii, czy nie wiem, niektórzy z was zapewne są w związkach małżeńskich, więc pamiętacie ten moment, kiedy wasi rodzice błogosławili wam przed ślubem, czy nie wiem, neoprezbiterowi też bardzo często przed mszą prymicyjną błogosławią, więc jakby są takie momenty, w których tego doświadczamy i to jest bardzo ważne dla nas, ale Jezus dzisiaj nie błogosławi w takim uroczystym momencie, to nie jest jakiś ślub. Jezus błogosławi y, tych ludzi, mówiąc, patrząc na nich i zapewne dlatego wiedział, do kogo mówi, y, błogosławi im w takich sytuacjach, które y, są najtrudniejsze w życiu. I jakby możemy sobie wziąć to słowo też do siebie i zobaczyć, że On nam też błogosławi w takich sytuacjach. Mówi o głodnych, mówi o tych, którzy są spragnieni sprawiedliwości. A kto to jest człowiek spragniony sprawiedliwości? To jest taki, który jest w jakiś sposób uciskany, jest ciemiężony, nie potrafi się w tym świecie odnaleźć, bo z różnych stron doznaje jakichś ucisków.
To są ludzie prześladowani, bo Jezus mówi też w tej Ewangelii o prześladowaniach. To są ludzie smutni. A więc błogosławi ludziom, mówi to słowo nad ludźmi, którzy są w złym stanie, znaczy w złym albo raczej nieprzyjemnym momencie swojego życia. To jest jeden z takich trudnych momentów w Ewangelii, który pokazuje nam bardzo, jak Jezus jest realistyczny. To znaczy, myślę, że często można się spotkać z takim zarzutem, że wiara, że katolicyzm, że chrześcijaństwo to jest taka, taka enklawa dla ludzi, którzy mają się źle i, no i że ta wiara ich tak pociesza, że daje im jakąś taką, no taki, taki nie wiem co, flow do tego, żeby iść, tak? Ale zobaczcie, że Jezus pokazuje w Ewangeliach i dzisiaj to robi w sposób naprawdę genialny, że idąc za Nim, my wcale nie będziemy mieć przyjemniej. Że, nie wiem, modlitwa, życie duchowe, pójście za Nim w Ewangeliach sprawi, że te wszystkie trudne sytuacje nas opuszczą. No nie. Tylko Jezus nam pokazuje, a dzisiaj ten fragment bardzo mocno to robi, że właśnie w tych sytuacjach, kiedy doświadczamy tych trudnych rzeczy, a kto nie doświadcza trudnych rzeczy, Jezus nam mówi, możesz być w tym wszystkim dalej szczęśliwy. Zrobiłem pauzę, bo y, mam świadomość tego, że takie zdanie łatwo się wypowiada. No, że takie zdanie łatwo powiedzieć, szczególnie jak się mówi do kamery, nie ma tu żywego człowieka, z takim, w takim sensie, że nie ma tu kogoś z bardzo realnym doświadczeniem. Wiem, że kiedy to się przeżywa, czyli te wszystkie trudne sytuacje, to przychodzą w takich mom- to przychodzą czasami takie momenty w trudach, że człowiek chciałby się schować w jakiejś, nie wiem, najgłębszej kopalni pod ziemią i w ogóle stamtąd nie wychodzić, ukryć się przed światem, przed życiem, przed ludźmi, nawet przed najbliższymi. Dlaczego? Bo się boi, bo traci nadzieję, bo pamiętacie z przedwczoraj, bo przychodzi lęk, bo przychodzi taki stan, w którym ma dość. I teraz właśnie w takim stanie Jezus nad nami wypowiada to błogosławieństwo. Mówiłem wam na początku, że, że dobrze jest patrzeć rozmówcy w oczy, dostrzec odbiorcę, to znaczy nie tylko zauważyć jego fizyczną obecność, ale dostrzec to wszystko, co się dzieje w jego życiu, jaki jest kontekst tego życia.
I patrząc wam w oczy, oczywiście przez pryzmat tej kamery, mówię wam to wszystko przez łzy. Okej, mi łzy nie lecą, bo też nie chcę tutaj płakać na y, jakiś aktorski sposób, ale serio, jestem teraz na takim etapie swojego życia, w którym te łzy płyną, tak? Jest mi smutno z różnych powodów, przeżywam jakieś tam swoje osobiste problemy i tak sobie myślę, że y, kiedy wam mówię, że Jezus nad nami wypowiada błogosławieństwo, to to jest mega trudne, dlatego że wiem, jak się może czuć człowiek, który przeżywa coś trudnego, coś kryzysowego i kiedy słyszy, a ja ci w tym błogosławię. To znaczy pokazuję ci i przypominam ci, że dalej możesz być człowiekiem szczęśliwym, bo y, to nie jest kwestia emocji, że ja będę czuł jakiś flow i będę się czuł fajnie i to będzie moje szczęście. Nie. Raczej to jest na zasadzie tego, że wierzę, że pomimo tego, że ten kryzys to źródło mojego osobistego cierpienia i twojego, pomimo tego możemy wierzyć, że dalej jesteśmy błogosławieni, czyli szczęśliwi. Że ostatecznie wartość naszego życia nie zależy od tego, co teraz przeżywamy, co jest powodem naszego smutku, ale wartość naszego życia jest gdzieś głęboko ukryta w nas. Ona jest w tym, kim jesteśmy, że jesteśmy ludźmi. Tego Wam i sobie życzę, żebyśmy czytając te błogosławieństwa widzieli Jego wzrok nad nami i widzieli Jego nadzieję, którą nam próbuje dać. Dobrego dnia Wam życzę, dobrego świętowania. Jeśli jedziecie w odwiedziny do swoich bliskich, to ich pozdrówcie. Niech to będzie fajny i dobry dzień dla nas wszystkich. Bardzo Wam dziękuję za Wasze komentarze, za Wasze wspieranie tego kanału. Trzymajcie się i do zobaczenia, jak Bóg pozwoli, jutro w niedzielę, w Dzień Zadusznych.